Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek z serii Ciekawe miejsca, ciekawi ludzie, ale w tym przypadku miejsce będzie znane, ludzie będą no bardziej może anonimowi, bo raczej tutaj chodzi o ciekawe zjawisko niż o konkretne miejsce czy konkretnych ludzi. No miejsce to jest Warszawa, natomiast ludzie no to są uczestnicy Marszu Niepodległości. I chciałam powiedzieć no może nieco z opóźnieniem o swoich doświadczeniach z Marszu Niepodległości, z tego ostatniego marszu i podzielić się swoimi wrażeniami i powiedzieć, co mi się podobało, co mi się niekoniecznie podobało, a co mi się w ogóle nie podobało. Najpierw powiem może, że jestem za tym, żeby ten marsz się odbywał i oczywiście no nie ze wszystkim, nie ze wszystkimi hasłami się zgadzam. Niekoniecznie jest to środowisko, które w jakiś sposób jest mi bliskie, natomiast jedno trzeba przyznać. Żadnemu innemu środowisku nie udało się zrobić tak dużej imprezy, że tak powiem, znaczy impreza w sensie jakiegoś wydarzenia, jak to w tej chwili się mówi, event, ale to nie jest polskie słowo. Także no powiedzmy wydarzenia w jakiś sposób, ani obchody rządowe, obchody Święta Niepodległości, czy to był poprzedni rząd, ten z czasów P O, P S L-u, czy był to rząd, czy jest to rząd obecny, to jakoś nie udaje się zrobić obchodów, które by były równie przyciągające innych ludzi. Środowiskom lewicowym, które lansują hasło kolorowej niepodległości, też nie udaje się przyciągnąć takich tłumów. Także jeżeli chodzi o frekwencję, to Marsz Niepodległości oczywiście jest na pierwszym miejscu. Natomiast to, co budzi moje zastrzeżenia, no to poza niektórymi hasłami, o których będę później mówić, no to to, że organizatorzy podobno się nie zgadzają i jest konflikt w łonie organizatorów tego marszu, także to nie wróży nic dobrego.
Idąc, zauważyłam takie hasło, które no nieco może niepokoić.
Ten marsz jest nasz! Sialalalalala. Sialalalalala.
No bo do czego to się niby ma odnosić? Ten marsz jest nasz. Dlaczego właśnie nasz? Kto zawłaszcza ten marsz? No marsz jest wszystkich uczestników, ale po co mówić, że jest nasz? Oczywiście marsz skupia środowiska prawicowe. No jeżeli komuś się nie podoba prawica, no to wiadomo, że się marsz też nie będzie podobać. No to jest jasne i to mu wolno, natomiast no nie wolno robić przeszkód marszowi, nie wolno marszu blokować, dlatego że jest to legalna demonstracja, a legalnych demonstracji blokować nie wolno, nie wolno przeszkadzać w przeprowadzaniu legalnych demonstracji. Można robić kontrdemonstrację, ale w pewnej odległości. No i takie przepisy, do takich przepisów należy się stosować. Zresztą w odwrotną stronę to też obowiązuje. Marsz nie jest żadnym marszem nazistów. Marsz ma hasło Stop totalitaryzmom. Takie tutaj hasło widzą Państwo na ekranie. I widzą Państwo, że oczywiście przekreślony jest sierp i młot, to jest jasne. Przekreślona jest swastyka, co też jest jasne. No i przekreślona jest tęczowa flaga, no i portret pana prezydenta miasta stołecznego Warszawy. No i tutaj, jeżeli chodzi o te dwie ostatnie rzeczy, no to można mieć wątpliwości, no bo przecież wiadomo, komunizm, nazizm pochłonęły wiele istnień ludzkich, natomiast nawet jeżeli uznamy, że jest ideologia określona, promująca zachowania nieheteronormatywne, tak, tak to określmy, no to jednak, no jaki tu totalitaryzm? Przecież to jest tylko tolerancja, no ale tu jest tak zwany totalitaryzm miękki. Totalitaryzm twardy to jest mordowanie ludzi. Natomiast tutaj faktycznie nikt nikogo nie morduje, ale Bardzo skutecznie blokuje się osoby, które mają inne zdanie na temat pewnych zachowań. No i to jest też totalitaryzm. Jeżeli kogoś się wyrzuca z pracy za jakieś uwagi, które nie pasują do ogólnie przyjętych tam standardów takich właśnie liberalno-lewicowych, no to jest to tak zwany totalitaryzm miękki. No i taki też totalitaryzm miękki prezentuje pan prezydent miasta Warszawy, który wszelkimi metodami próbował doprowadzić do tego, żeby ten marsz się nie odbył. Wprawdzie rzeczywiście w tym roku trzeba powiedzieć, że trochę spasował, dlatego że jak sąd ogłosił, że jest to impreza cykliczna, w związku z tym ma pierwszeństwo przed innymi zgromadzeniami, no to tutaj rzeczywiście nie miał już pola manewru. No przedtem były przeszkody takie. Najpierw chciał udowodnić, że jest to marsz, gdzie, który zagraża porządkowi i to sądy systematycznie oddalały takie wnioski. No to później wymyślono, że nie jest to impreza cykliczna, no ale okazuje się, że jest cykliczna, no więc tutaj musiał spasować. No i nawet stwierdził ostatnio, że no nie widział jakichś haseł, które by były nielegalne na marszu, nawet to przyznał. No a to, że przeciwko niemu hasła, no to oczywiście no jest to w ramach demokracji i przyjmuje to, nie przejmuje się tym, no to to akurat trzeba zapisać mu na plus, natomiast oczywiście no, nie miał za bardzo innego wyjścia, to jest inna sprawa. Hasła, które były bądź na transparentach, bądź skandowane, mogłabym podzielić na takie trzy albo cztery nawet grupy. Pierwsza grupa to są hasła takie, które nie budzą żadnych zastrzeżeń. Do tych haseł, które nie budzą zastrzeżeń, przynajmniej moich, chociaż mogą być kontrowersyjne, zaliczyłabym też hasło No właśnie, tutaj tych patocelebrytów się ostatnio dużo namnożyło, różne pomysły mają oryginalne, także to hasło akurat jak najbardziej popieram. Druga grupa haseł to takie, które budzą pewne zastrzeżenia z różnych przyczyn. No, na przykład z takich, że są tam niecenzuralne słowa, chociaż no, co do treści można się zgodzić, no, są utrzymane w takiej poetyce meczowej, bym powiedziała, no ale ja jako człowiek już starszej daty słów niecenzuralnych no niespecjalnie lubię. Inne zastrzeżenia, no to na przykład takie, że były tam hasła, które no, w zasadzie się można z nimi zgodzić, natomiast niekoniecznie były w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. No i ostatnia grupa haseł, no to takie, które według mnie są nie do przyjęcia, przynajmniej no w aktualnej sytuacji, no albo po prostu nie mają sensu. No do takich haseł na przykład należało stop ukrainizacji Polski. No, co to znaczy ukrainizacja? No, zaczynamy się uczyć ukraińskiego, stajemy się Ukraińcami, no bez przesady, nie ma żadnej e, ukrainizacji. Natomiast no, trzeba z przykrością stwierdzić, że wiele środowisk nie rozumie po prostu, że sytuacja jest w tej chwili poważna i każde słowo może być wykorzystane w zły sposób. Prasa i inne mass media rosyjskie od razu podchwyciły hasła antyukraińskie i y, przez to propagandowo wykorzystywały te hasła, no zapominając oczywiście, że były też hasła przeciwstawiające się polityce rosyjskiej i był tam przekreślony wizerunek Putina, więc wcale marsz nie miał charakteru prorosyjskiego.
W marszu brały udział też osoby z różnych krajów, różnych narodowości i byli ludzie z Hiszpanii, konkretnie z Barcelony, ale z flagą hiszpańską, czyli no, zwolennicy jedności Hiszpanii. Byli też ludzie z Flandrii, to jest ta flaga na żółtym tle, czarny lew. I też widziałam osoby z Holandii, a właściwie to z Niderlandów, zwolenników zjednoczenia Flandrii i Holandii. Więc tutaj mieli flagę orańską, taka jak flaga holenderska, tylko zamiast czerwonego kolor pomarańczowy. Byli też, jak zresztą co roku są, goście z Węgier i Węgrów wydaje się, że było najwięcej, jeżeli chodzi o gości zagranicznych. Jeżeli chodzi o jednoczenie środowisk prawicowych w Europie, no to jest z tym pewien problem, dlatego że oczywiście każdy naród ma swoje własne interesy, chce przede wszystkim reprezentować siebie, co jest zrozumiałe, i trzeba się przełamywać, żeby znajdywać to, co różnych ludzi łączy. Środowiska lewicowe czy środowiska liberalne tego problemu nie mają, dlatego że po prostu odrzucają ideę państw narodowych, właściwie no odrzucają, no może nie całkiem odrzucają, ale kwestionują ideę narodu jako takiego. Na pierwszym miejscu czują się tam Europejczykami, czy w ogóle obywatelami świata, więc tutaj o zjednoczenie jest dużo łatwiej, ale jeżeli prawica ma przetrwać, no to musi się jednoczyć również w skali międzynarodowej, chociaż no, widzimy, że te interesy mogą być całkiem odmienne. No ale są też pewne cechy wspólne, na przykład jak było wykrzykiwane hasło Antifa, Antifa, łowcy Hifa, no to najpierw grupa z Hiszpanii była nieco skonsternowana, bo nie słyszała tej drugiej części. Natomiast jak im została przetłumaczona ta odzywka, no to bardzo im się to podobało. A teraz już zapraszam do oglądania takich fragmentów czy migawek. I dziękuję za uwagę.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Niepodległości. Anno Domini dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zgromadzenie uważam za otwarte. Kolega przedstawi wszystkie wytyczne dotyczące zgromadzenia i postępowania na zgromadzeniu. Dziękuję.
A walka trwa i tylko
Towarzyszy nam helikopter. Niektórym się to nie podoba, no ale helikopter musi być w takiej sytuacji koordynować ruchy.
Polski naród, polski ród, królewski szczep swobody, nie by nas gnębił wróg,
Kapitan Jerzy Widejko, Jureczek, to najmłodszy partyzant Wileńskiej Armii Krajowej. Urodził się w Warszawie, ale dzieciństwo spędził na wsi wileńskiej i w leśnych oddziałach partyzanckich. Kiedy ojciec nie wrócił z wojny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, a jego mama zmarła w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim, sierotą zaopiekowała się najbliższa rodzina. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym jedenastoletniego wówczas chłopca przygarnęła trzecia Wileńska Brygada K Szczerbca, działająca w rejonie miasteczka Turkiele. W oddziale tym nadano mu pseudonim i przydzielono mu do pomocy rusznikarzowi, przy którym nauczył się obchodzić z bronią. Pełnił też funkcję łącznika, a w miarę potrzeby zwiadowcy. W trzeciej brygadzie służył przez siedem miesięcy do osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy nastąpiło rozbrojenie Wileńskiej Armii Krajowej przez oddziały sowieckie. Następnie trafił razem z kolegami partyzantami do obozu przejściowego internowania w Miednikach Królewskich w pobliżu Oszmiany. Po zwolnieniu z obozu zaangażował się w walkę z Sowietami, za co osądza, osadzono go w siedzibie N K W D w Turkielach.
Po wyjściu z tymczasowego aresztu w krótkim czasie Jureczek trafił do regularnego oddziału partyzanckiego Samoobrony Wileńskiej A K, dowodzonego przez porucznika Czesława Stankiewicza, pseudonim Komar. W oddziale tym Jureczek przede wszystkim pełnił funkcję łącznika i zwiadowcy oraz uczestniczył w kilku potyczkach z wojskami sowieckimi. Po zdradzieckim schwytaniu Komara przez specjalną jednostkę N K W D i wymordowaniu ponad dwudziestu partyzantów z jego oddziału we wsi w okolicach, Jureczka osadzono z Komarem w więzieniu N K W D w Wilnie przy ulicy Zamkowej. Po kilku miesiącach kapitan Widejko został umieszczony w domu dziecka, skąd planowo, planowano wywieźć go w głąb Z S R R. Zbiegł z niego i wraz z zaprzyjaźnioną rodziną pani Konstancji Kisiel w ramach tak zwanej repatriacji wyjechał do Polski. Jest dzisiaj razem z nami. Wszyscy razem głośno! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Komandant miał przemówić do nas, a to my przemawiamy do niego. Drodzy Państwo, dajmy głos panu kapitanowi Jerzemu.
Dziękuję młodzieży, żeście z całej Polski tu przyjechaliście na Dzień Niepodległości. Jesteście spadkobiercami naszych idei partyzanckich, wszystkich oddziałów Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, Batalionów Chłopskich i Szarych Szeregów. Dziękuję. Ja jeszcze raz i widzę wszyscy pięknie ubrani, ze sztandarami. Tak trzeba. No i żeby młodzież was też naśladowała jako dobrych patriotów. E, dziękuję i chwała e, młodzieży, która jest patriotyczna, i dziękuję za udział w tej e, manifestacji niepodległościowej. E, przejmujecie pałeczkę po nas, po partyzantach, i te idee będziecie szerzyć e, i będziecie przekazywać następnemu pokoleniu. Dziękuję.
Dziękujemy! Dziękujemy!